Dziękuję za <laughs> następne miłe wiadomości, jest ich bardzo dużo. Cieszę się, że lubicie moje horoskopiki, więc pójdziemy dalej. Nie dość, że mamy dzisiaj dalej horoskopiki, to jeszcze mamy karty urodzinowe. Karty urodzinowe. Osoby, które się urodziły w dniu dzisiejszym, to są osoby pełne werwy, komunikacji, działania, mnóstwo pomysłów, mnóstwo takiej podróży, cudowne takie energie. Są to osoby też ze zdolnościami do uzdrawiania, więc bardzo fajnie. Więc dzisiaj teraz na wieczór wybrałam karty Piękne Przekazy Anielskie. Piękne Przekazy Anielskie i zaczniemy od oczywiście Skorpiona. Zobaczmy, jaki jest przekaz anielski dla Skorpiona na szóstego. Pomyśl o zdrowiu, wzmacniaj swoje zdrowie, wzmacniaj swoją energię. Spójrzmy sobie, co baranowi. Baran będzie teraz przechodził różnego rodzaju rzeczy, więc miej wiarę u baranie, miej wiarę, ufaj przede wszystkim górze, nie jesteś sam. Cudowna karta, cudowna karta rozmowy, działania, ale też brania sił od tych energii, które są nie tylko archanielskie, ale też są z nami, te energie właśnie anielskie, więc energie też natury. Spójrzmy sobie, co u raczka. Raczki będą bardzo intuicyjne. Słuchajcie swoich intuicyjnych przekazów. Otwórz się na moc takiej dobrej, pozytywnej energii, która jest właśnie płynie z góry. A kto nie oglądał ostatniego filmiku z horoskopem, przypominam, że mamy, możecie wygrać voucher pięćdziesiąt funtów. Każda osoba, która zamawia dzisiaj coś ze sklepiku, mam piękne rzeczy, jak widzicie, w sklepiku i też zrobiłam zestawę dla Was ze świecą rytualną, z zaklęciem. Taka najbardziej, najbardziej ulubiona przez Was to jest świeca, która oczyszcza, która pozbawia się właśnie blokad. Są te, w tych zestawach są zestawy na miłość, zestawy na poprawę też sytuacji finansowej, więc zapraszam serdecznie, więc jutro mamy losowanie osoby, która właśnie wylosuje voucher pięćdziesiąt funtów i wracamy do naszych konkursów jak najbardziej. A któż ma urodzinki? Któż dostanie kartę? Natalia. Natalia, osoby, Natalia, wszystkiego najlepszego, taki cudowny dzień na urodziny. No proszę, przed Tobą się otwierają mnóstwo nowych dróg, nowych możliwości. Twoja wewnętrzna energia prowadzi Ciebie, aniołowie dają Ci znaki, dają Ci rozwiązanie poprzez symbol, poprzez działanie. I tutaj taka piękna modlitwa jest: drogi Archaniele Rafaelu, dziękuję za wspieranie i działanie. Dorotka, Dorotko, wszystkiego najlepszego.
Dorotko, bądź pozytywna, też jest cudowna karta dla takiej osoby jak Ty. Bądź oso-, bądź tutaj pozytywna, wszystko będzie jak na tak. Pani Bożenko, Pani Bożenko, wszystkiego najlepszego, kochanie. Już Pani Bożenko, proszę. Uśmiech, działanie, energia, praca z energią, wzmacnianie swojej energii. To jest piękne. Anetka, Anetko, wszystko dla Ciebie, wszystkiego najlepszego dla Ciebie, kochanie. E, właśnie, Ty wiesz najlepiej, co jest dobre dla Ciebie i tutaj mnóstwo znaków, mnóstwo sygnałów też będzie do Ciebie przychodziło w takim sensie pozytywnym. Magdalena, Magdalena Anna, dla Ciebie wszystkiego dobrego. Pomyśl o wzmacnianiu, o spokoju, o wzmacnianiu, o dobrej, pozytywnej energii. Zapraszam serdecznie. Mm, najbardziej moi klienci lubią odpowiedź poprzez filmik. Koszt jednego pytania sto pięć funtów, dwadzieścia pięć złotych bądź pięć euro, więc zapraszam serdecznie. Na Facebooku znajdziesz mnie jako Wróżka Anila, bądź wpisz moje imię i nazwisko. W internet też wyjdzie moja strona. Pozdrawiam Was serdecznie i ściskam.